I wchodzimy na łódź.
Może tu wejdziemy sobie.
Nie można tutaj chyba z przodu, nie wiem zresztą. Piękna łódź. Żółta jak wszystkie taksówki w Nowym Jorku.
Cały czas kolejki, kolejki.
Ale w sumie nie była aż taka ogromna ta kolejka. Wchodzimy bez problemu. No to zobaczymy, jak to będzie wyglądało nocą, nie Damian?
Co?
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało nocą teraz.
Pięknie.
Buja tu trochę, zaraz się przewrócę. Idziemy na górę, jeszcze nikogo tam nie ma na górze, z tego co widzę.
Tam jakaś impreza się dzieje.
No. Impreza na statku jakaś tam. A tam mamy New Jersey. Statua Wolności.
I ta muzyka w tle. <laughs> No.
No to jak ci się podobało?
Elegancko, ale tylko troszkę nas wymroziło.
Troszkę nas wymroziło, ale już jest lepiej, bo
Za ten widok mogłem przecierpieć to zimno. Tak, było bardzo fajnie.
pięknie było.
Teraz idziemy jeszcze lepsze widoki sobie zrobić.
Znowu wracamy na most brukliński, po prostu chcemy zobaczyć, jak wygląda w nocy.
Tak. Tak.
Byliśmy już w dzień, ale
Będzie też fajnie, fajne widoki. Nie będzie tak zimno.
już jest cieplej, o wiele cieplej jest tutaj, bo od wody nam troszkę podwiewało i nam się wydawało, że nam ręce odpadną z mrozu, ale
Już jest ciepło. No a tu jest jakiś Pace University.
jakiś może ważny, nie wiem. Ale koło Wall Street to na pewno ważny, bo tutaj zaraz jest Wall Street, niedaleko po lewej.
Gdzieś tam kilka bloków away.
No,
<laughs>
to lecim. Widok nocą z mostu bruklińskiego. Tam już Brooklyn. Widać Empire znowu, zobacz.
To jest w tym najlepsze, że takie widoki są tylko na filmach albo w telewizji. A my sobie możemy teraz popatrzeć, jak to wygląda. To wygląda naprawdę fajnie.
Wygląda wspaniale. No dobra, wracamy znowu w stronkę Manhattanu.
Więc łapiemy metro.
Łapiemy metro i wracamy do hotelu.
Spadamy stąd.
A następnie...
Znaczy no nie dosłownie, bo bym nie chciał spać.
Nie no, idziemy do hotelu, przebieramy się, ale chwilę odpoczniemy, bo nogi nas bolą. Przebierzemy się w coś bardziej na wyjście i idziemy do baru po prostu, który jest na rooftop, czyli na dachu jakiś taki fajny bar znaleźliśmy i napijemy się jakiegoś drinka i podobno widać z niego bardzo dobrze Empire State Building, więc będziemy znowu podziwiać z baru. No to papa.
To jesteśmy top of the Strand. Na tej samej ulicy, co mamy hotel. Tak więc bardzo blisko, jest całkiem elegancko.
Z widokiem na Empire.
Klimacik jest. Tutaj po prawej
Mamy drinki truskawkowe.
bardzo fajne, ale przepraszamy ogólnie za jakość, no ale takie tu oświetlenie jest. Nic na to nie poradzimy.
Za wiele nie widać, ale pokażę wam Empire.
No i już po wypite. Ja już się zataczam.
Bez przesady wypiliśmy po jednym drinku.
Ale nie, było fajnie, tylko że w tym kraju za wszystko trzeba płacić napiwki, tak więc do każdej ceny trzeba doliczyć tak z 15%. I wzięliśmy za dużo pieniędzy i zostawiliśmy 2 dolary na piwku.
Dwa. No wystarczy im, co?
The best.
Ile mamy dawać?
Jesteśmy the best.
Jest 10 dolarów? Bez przesady.
Ale i tak już dawaliśmy, nadawaliśmy się napiwków, nadawaliśmy się pieniędzy.
Dawaliśmy już napiwki wcześniej, teraz już nam się budżet kończy na takie rzeczy.
Tak.
Nie będziemy...
Ważniejsze są rzeczy do kupowania niż dawanie napiwków.
A teraz znowu spacer na Times Square, żeby zakończyć wieczór fajnym.
No. Tak więc rzuć tu. A, jest zielony.
Gdzieś tu ładnie. No jak zwykle Times Square oczywiście nigdy nie śpi.
No jak zwykle dużo ludzi. Głośno musisz.
Times Square nigdy nie śpi. Tak jak nam powiedział pan bardzo miłym głosem na Water Taxi, że nie musimy spać aż do wyjazdu z Nowego Jorku, bo po prostu to miasto nigdy nie śpi. Fajnie by było, no ale chyba tylko na fecie bym dał radę. <laughs>
No.
No i jesteśmy na Times Square po raz kolejny. No właśnie jest New York Water Taxi. Reklamy. Właśnie Show us your love. Może nawet sobie staniemy pod tym.
No.
Tutaj ludzie się zbierają pod kamerą i jest rzut właśnie z tej kamery na ludzi i tak się zmniejsza, zmniejsza, zmniejsza w takie serce i tam trzeba se dać buzi w ucho.
I trzeba sobie dawać całusy po prostu.
No i bardzo jasno tutaj jest ogólnie. Jak tutaj pierwszy raz byliśmy, to mi głowa tak chodziła, że mnie do dzisiaj boli.
No dawaj.
To jest to, o czym mówiłem właśnie.
Za chwilkę się pojawi.
No ale to za dobrą chwilę. Wypatrujcie Kassiego i Moniki. Zaraz pójdą w ślinę. Dobre 5 minut już tu stoimy. Jak wszyscy wgapieni w to są. Now. Love is life now. Live now. I co, i znowu sobie w kuleczki polecą i następna. Nie, jest. Jest. Jestem. Jestem tu. Halo. Halo.
Coś tam?
Yeah. Gdzie jest kamera? Tam chyba. Dobra, dobra.
Czekaj.
No i oczywiście reklama. Jest KaSsi, jest KaSsi. Jestem u góry.
Yeah. Koniec.
Times Square. A tutaj kręcą wiadomości co rano.
Mecz jest, NBA, chodźmy do hotelu oglądać.
Mecz leci.
Zdążymy na drugą połowę. No. Normalnie jak w domu. Jak w domu już normalnie, tu na mięciutko. Jest i Batman. Tak żeby się nie skapnął, bo zaraz nas o hajs będzie tutaj cisnął. Król Lew jest grany w teatrze.
Mhm.
Normalnie poszedłbym.
Drogo patrzyłam na bilety.
Chyba każdy z nas lubi Króla Lwa.
180 dolarów za taki show.
Dobra, a teraz ogólnie pójdziemy w miejsce, gdzie nas jeszcze nie było.
Najpierw na schodki tam, a później do Hershey's.
Tak, na schodki, na bardzo sławne schodki. Czyli bardzo dobra czekolada.
Bardzo dobra czekolada, na pewno mają jakieś ciekawe, pewnie jakieś maskotki, nie? No i czekoladę na pewno. Także zobaczyłem.
Mam 10 centów w kieszeni, to może coś kupimy. <laughs>
No to nakupisz za 10 centów na pewno, dość sporo. Konik!
Jest i kuń.
No i konik. Koń lekko załamany, pewnie mu się nie chce. Ale ciepło jest, no nie wierzę w to, że jest tak ciepło.
Zajebiście jest ciepło, no kurtka w ogóle niepotrzebna.
W ogóle nie ma powiewu wiatru.
W ogóle na golasa można biegać, nie wiem po co mamy ubrania.
Też nie wiem.
O, one nie mijały. Poczuły klimat.
Mamy Times Square za nami.
Ale pachnie czekoladą, ludzie. O!
Szkoda, że jeszcze nie ma takich aparatów, że można czuć coś, nie?
O, przydałoby się.
No to tyle, cały sklep.
Wszystko?
No. Ale to polecam ogólnie.
Bardzo dobre są.
Są tak kozaczki, że masakra. Ciekawe za ile. Ale są bardzo dobre.
No masz 4 za 15.
15 taka. 4,75 each.
KitKaty miniaturki.
Tak, narobiliśmy wam smaka właśnie. Tak, tu pachnie czekoladą.
No, pachnie, pachnie. Reese's też bardzo dobra. Ja uwielbiam masło orzechowe, więc to coś dla mnie.
Bardziej dla Indiana. Ja pomarańczowy. No i git.
Dobra, narobiliśmy sobie smaka czekoladą, zgłodniałam.
Bardzo mały sklep.
Okej, można iść.
Jak na Hershey's w Nowym Jorku bardzo mały.
Mało, ale nie widziałam nigdy sklepu Hershey'sa, więc...
Yo, yo, yo. Kolejne podsumowanie dnia. Tak więc mamy poniedziałek, który zleciał. Bardzo długi i udany dzień moim zdaniem. Dlaczego ja mam taki czerwony nos?
Uderzyłeś się?
W tym mi pewnie sprzedałaś jakiegoś takiego.
Może.
Nie wiem, ale dobra. Wstaliśmy rano. Dosyć późno w sumie, bo o 9 chyba dopiero śniadanie zjedliśmy. Następnie poszliśmy kupić laczki. Dla mnie. No i co dalej? Pojechaliśmy na Wall Street.
Nie, w sumie najpierw pojechaliśmy koło World Trade Center.
No, tam podeszliśmy pod World Trade Center, ale głównym naszym zamiarem było podejście na Wall Street. I ogólnie na Wall Street widzieliśmy ten cały stock, tam gdzie Stock Exchange, gdzie pieniądze płyną, miliardy pieniędzy codziennie.
Stock Exchange.
Ale nic takiego spektakularnego w sumie tam nie ma po prostu. Ulica jak ulica Wall Street i tyle. Następnie poszliśmy promenadą w sumie od strony Manhattanu. Bardzo fajna pogoda wtedy była, świeciło ładnie słoneczko. Wtedy dopiero na most brukliński.
Gdzie naprawdę fajnie, fajnie było. Na Brooklynie też trochę pochodziliśmy, gdzie Monika się podniecała, że tam jej serialowe
Plotkara. Jak ktoś oglądał i lubi, to pozdrawiam, bo uwielbiam Plotkara.
ta plotkara i że tam serialowe gościówy i goście gdzieś tam mieszkali niedaleko, przechodziliśmy koło ich chaty i tak dalej. No, obczailiśmy też promenadę właśnie od strony Brooklynu, gdzie tam właśnie na Facebooku mogliście zobaczyć tam z dwóch rąk mini relację 10-sekundową. Też bardzo fajny widok stamtąd. Następnie, co było dalej?
Wróciliśmy do hotelu.
Wróciliśmy do hotelu.
Odpocząć, bo nogi nas już.
No, nogi ogólnie codziennie, stopy głównie, stopy bolą, dlatego trzeba znowu je wymasować. Job for you.
I co dalej?
No i zjedliśmy obiad.
I poszli... Aha.
Te hotelowe jedzenie wam powiem, że jakoś tak nie za bardzo, nie za bardzo.
Było do dupy.
Ogólnie tak jedzenie w tym hotelu jest naprawdę bardzo takie tanie, że tak powiem. Na bardzo mały wybór. Po obiedzie najedzeni, no ale chociaż się najedliśmy. No.
No nie wiem, bo teraz już jestem głodna znowu.
Pojechaliśmy na water taxi właśnie nocą, też bardzo fajny czas, nawet troszkę romantycznie było, dawali nawet szampana za darmo, wliczone w cenę.
No i co? Widzieliśmy statuę.
I poszli, no, widzieliśmy statuę, tak więc w sumie już pod nią nie będziemy chyba jechać, bo i nie ma sensu i tak na nią byśmy nie wchodzili, bo tam trzeba schodami wejść kilkadziesiąt pięter chyba, więc bez sensu.
Nie ma sensu.
Byliśmy i tak bardzo blisko statuły, więc myślę, że fajne zdjęcia i filmiki są. I co jeszcze, baby? I poszliśmy jeszcze na Brooklyn Bridge na chwilę zobaczyć, jak to jest. Poszliśmy też do baru, z którego był bardzo fajny widok też na Empire State.
Poszliśmy do baru
I jeszcze tak szybko, mimochodem poszliśmy na Times Square, gdzie...
Times Square. Wzięłam się na zdjęcia.
Tak, zdjęcia zrobiłem chyba z 50 zdjęć.
Zrobiłeś może 5.
No nie wiem.
No.
No nie wiem. No i tyle, no jest godzina 1 w nocy, u was jest 5 już nad ranem. 6 w sumie w Polsce nawet 6, więc już powoli się budzicie do szkoły.
A my dopiero oglądamy jeszcze serial.
A my jeszcze gdzieś za 2 godziny dziś idziemy spać, tak więc spokojnie. Jeszcze Ben & Jerry's tutaj czeka, truskaweczki, meczyk NBA oraz Better Call Saul, który wychodzi właśnie tutaj na AMC. No i tyle, idziemy spać za 2 godziny mniej więcej, tak więc dobranoc. W sumie to już dzień dobry u was. I do zobaczenia jutro, yo.